Nie za kasą i seksem, chociaż żyję w wielkim mieście. Mam otwarty umysł, o tym się dzisiaj dowiedzcie. Możliwości sporo, nawet też pamiętam lekcje w czasach życia na kresce, hołd oddaję dziś mekce. W kulturowym tyglu, w wielkim świecie, przeciw wojnie, choć często niespokojne sytuacje. Czy to pojmiesz? Pokazuję, w jaki sposób można co chce się osiągnąć. Na kolejny level wspiąć się, znaczy poziom. Poziom znaczy to, że możesz wszystko. Jak na czwórce teksta wiem, odrobię pierwszy milion, bo mam mentalność silną, dusza wojownicza sprawia, że buduję i naprawiam, gdy spierdolę sprawę działa. Gdy grunt zbadany badam ja i SLU ponownie. Bez zbędnych obsunięć jestem pewien, nie topnie. Pieprzy te kamery, te kariery, chcę mieć wiedzę. Chcesz, bierz profity, jesteś próżny, się przejedziesz. Pokonując granice własnej wytrzymałości, wznosisz się na wyżyny własnych umiejętności, bo to życie oferuje nam dziś wiele możliwości. A ty łap los swoje ręce, nadal bądź duchowo mocny. Żaden filozof, zwykły człowiek, co ma zapał, nie czas umrzeć na zawał nerwowego życia nadmiar. Bierność to banał, ja wybieram szereg działań, podejmuję każde z wyzwań, więcej robię niż gadam. Chcę miłości od brata, od siostry każda strata boli tak mocno jak z kuszy przebita klata, bo miłość to ból, tak jak nawijał Ja Rule. Ta, nie będę żul, bo nawet gdy w rapie król. Potrzebuję tego życia, tego nie chcę dziś kreować, własny świat reprezentować, pełen dumnych postaw, zobacz. Posłuchaj, słyszysz, będziesz miał co komentować. Pokonuję bariery, których tak się boisz pognać. Zdążyłeś mnie poznać, do bólu szczery jak zawsze. Pragnę być wolny, kochanym i wiem, że stać mnie na życie, które jeszcze będzie cudne, zacznę podejmować wysiłki, przez to będzie kozackie. Pokonując granice własnej wytrzymałości, wznosisz się na wyżyny własnych umiejętności, bo to życie oferuje nam dziś wiele możliwości. A ty łap los swoje ręce, nadal bądź duchowo mocny. Nie królewskie, lecz piękne, nikt nie skminił refrenu. Tendencje do narzekań, tak wielu obywateli wyjeżdżają za chlebem, by uzyskać marny status bycia w Polsce jednym z tych statystycznych szaraków. Na Jeżycach syfnie, inaczej na Brooklynie, takie same możliwości, czyżby? Niech rozkminie. To jest o łamaniu granic kawałek, ucz się pilnie. Świat należy do nas, nie do ludzkich pomyłek. Chwytaj dzień, brat, znajdź tu na życie chwilę, nie jak systemowy robot, nie poczujesz, że żyjesz. Wiem, trzeba zapierdalać, lecz uważam, to nie wszystko, by coś ci w życiu wyszło. Walcz, bądź godną przyszłość. Traktowany marginalnie, mam być zbędnym, czuć się nikim. Dla mnie niemożliwa taka sytuacja, rych jak wiking. Chcę stanowić przykład, że wciąż można walczyć, wierzysz? Żądny nowych wyzwań, czas by siły sprzymierzyć. Pokonując granice własnej wytrzymałości, wznosisz się na wyżyny własnych umiejętności, bo to życie oferuje nam dziś wiele możliwości. A ty łap los swoje ręce, nadal bądź duchowo mocny. Pokonując granice własnej wytrzymałości, wznosisz się na wyżyny własnych umiejętności, bo to życie oferuje nam dziś wiele możliwości. A ty łap los swoje ręce, nadal bądź duchowo mocny.
Razem zburzymy każdą ścianę między nami.
Dobre motto dla człowieka, bądź człowiekiem.
Nie ma odległości ani granic.
Razem zburzymy każdą ścianę między nami.
Nie ma odległości ani granic. Jesteśmy razem.
Przetrwa, nie umrze.